Kandydat, przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Sławomir Mentzen!
Cześć, to Sławomir! Dzień dobry, Ostróda! Bardzo się cieszę, że widzimy się w takiej liczbie, że aż tylu Państwa przyszło dzisiaj tutaj na spotkanie z nami. Każdemu z Państwa bardzo za to dziękuję. Jesteśmy w tej trasie już od początku września, ponad trzysta spotkań za nami w całej Polsce. Spotykaliśmy się dosłownie w całej Polsce, w każdej możliwej pogodzie, na mrozie, w upale, na deszczu, na śniegu, na wietrze. Nie odwołaliśmy z żadnego powodu żadnego spotkania. Wszystkie odbyły się wtedy, kiedy miały się odbyć, niezależnie od okoliczności. I dlaczego tyle wysiłku, tyle pracy, tyle energii wkładamy w tą kampanię wyborczą? Dlatego, że tak bardzo chcemy, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło, żeby wreszcie było inaczej, żeby wreszcie zaszła prawdziwa zmiana i żeby najważniejsze rzeczy w końcu popchnąć do przodu. Bo politycy tylko mówią, a robić to nie ma komu, nie zmieniają rzeczywistości, tylko mówią. Już mam dosyć tego, żeby tylko mówili. Chciałbym, żeby wreszcie zaczęło się coś dziać. Powiedzcie mi Państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszego systemu ochrony zdrowia? No nie znacie, a ja znam! Nasi politycy są z niego zadowoleni. A wiem to dlatego, bo kompletnie nic z nim nie robią już od tak dawna. Przecież mamy system z dwa tysiące trzeciego roku. Od dwa tysiące trzeciego roku nie było dużej reformy systemu ochrony zdrowia. dwudziestu lat popisu to było dla nich za mało, żeby coś zmienić, żeby przeprowadzić jakąś reformę. Tak jakby Polacy byli zadowoleni z tego, jak to działa. A Polacy nie są zadowoleni. Nie chcemy czekać lat w kolejce do lekarza specjalisty. Nie chcemy, żeby nam zamykali kolejne oddziały szpitalne. To po prostu działa dziadowsko. I nic z tym kompletnie nie robią, tylko mówią. Bo oni chcieliby, żeby tylko mówienie wystarczało, jak trzeba coś zrobić, to już mają z tym problem, bo oni chcą tylko mówić. Tak jak mówią teraz o obronności, o naszym wojsku w kontekście tego, że mamy wojnę na Ukrainie. To znowu tylko mówią. A do czego doprowadzili w praktyce? Do tego, że gdy parę tygodni temu w telewizji na zaproszenie Bogdana Rymanowskiego był do sadzenia przy drzewa, ściąga z Niemiec, a nie polskie. Jak można drzewka ściągać z Niemiec? A skąd mamy mieć energię elektryczną według Trzaskowskiego? No przecież nie z polskich elektrowni. Te trzeba pozamykać, bo mu planeta płonie. Chcę, żebyśmy tego nie widać, ale przy mniejszych wydatkach doskonale widać, w jaki sposób to wygląda, jak marnują nasze pieniądze.
Słynna już toaleta Trzaskowskiego w Warszawie, w parku postawiona za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dlaczego to tyle kosztuje? Byście państwo sobie dom dali radę za to zbudować, a oni samą toaletę. To jest jakaś pancerna toaleta, jakiś kibloschron, tam się można schować na wypadek wojny, przeżyć bombardowanie, no skąd ta cena? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na to, że Polacy się śmieją z tej ich toalety? Drugą postawili taką samą, też za sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo dobitnie pokazali wszystkim, gdzie mają nasze pieniądze. W tej toalecie je mają, spuścili je tam sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Albo moje ulubione, ulubiona inwestycja Trzaskowskiego. Tak, jajko, wielkie gipsowe, trzymetrowe niebieskie jajo. Za dwieście tysięcy złotych. Dwieście tysięcy. Kto z was, gdyby miał na koncie wolne dwieście tysięcy złotych, kupiłby za to gipsowe jajo? Da, jasne, chyba ze swo- z moich może, bo ze swoich to nie. Bo ludzie szanują swoje pieniądze. Byście sobie nowy samochód kupili, dom wyremontowali i nikt by nie kupił gipsowego jaja. A oni kupili, bo z naszych, bo naszych nie szanują. Szedł urzędnik przez Warszawę, wchodzi na plac Pięciu Rogów, tak patrzy, no czegoś mi tu brakuje, no coś by się tu przydało. I wymyślił, jaja mu brakowało za dwieście tysięcy. Ale przyznam się wam, że do niedawna, jak zastanawiałem się nad tym jajem, to tylko zwracałem uwagę na absurd tej inwestycji, ale nie zwracałem uwagi na koszty. Czy przypadkiem one nie są zawyżone? No, nigdy nie kupowałem gipsowych jaj, to cen nie znam. Ale niedawno byłem w Opolu, miałem tam spotkanie, potem wyjeżdżam z Opola i patrzę, no niemożliwe. No przy drodze stoi wielkie czerwone gipsowe jajo. Od razu się zatrzymałem, wyskakuję z samochodu. Jajo stało przed wejściem do Muzeum Wsi Opolskiej. Wyszły z muzeum panie, ja patrzę na to jajo, taki zdziwiony, one tak samo zdziwione. Tej rzeczy nie zrobili w całym systemie. Nawet nie zaczęli jej budować, łopaty w ziemię nie wbili. Od dwudziestu lat mówią, że będą budować i nawet nie zaczęli. Teraz mówią, że jeszcze dwadzieścia lat i będzie dobrze. Żeby czterdzieści lat budować jedną elektrownię, przecież to tyle nie trwa w normalnych państwach. Nawet w dzikich państwach to tyle nie trwa. Rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej w Bangladeszu i się ogarnęli w dziesięć lat. A u nas czterdzieści nie potrafią. Mamy gorszych polityków niż nawet Bangladesz. A Zielony Ład, przez który prąd jest taki drogi, to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To nie ma kompletnie żadnego sensu. Trump pierwszego dnia powiedział koniec z Zielonym Ładem. Stawiamy na paliwa kopalne, na węgiel, bo z tego jest tania energia, a tania energia napędza gospodarkę. Chiny, Indie, Afryka, wszyscy to samo. Tylko my w Europie stawiamy na drogą energię, najdroższą energię, na zwijanie gospodarki, zwiększanie kosztów życia, niszczenie przemysłu. I po co to wszystko? Po to... Po to to zaraz powiem. A wiecie za ile? Wiecie, ile kosztuje Zielony Ład? Powiedział wam to ktoś? Albo zapytał, czy chcecie to inwestować? Bo Zielony Ład to jest kilka bilionów złotych. Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na osobę. I zapomnieli nas zapytać, czy my tego naprawdę chcemy.
W każdym ministerstwie na samej górze stawiają kogoś, kto się na tym w ogóle nie zna. Kto u nas jest ministrem zdrowia? Pani Leszczyna. Z zawodu, z wykształcenia, polonistka ze szkoły podstawowej. Nigdy w życiu nie zajmowała się ochroną zdrowia. Chyba że jak ją plecy bolały i poszła do lekarza. A tak to nic. I została ministrem zdrowia. A jaki miała plan na reformy? Co obiecywała w kampanii wyborczej? No, że jak ona wygra, dobrze pan mówi, jak ona wygra, to ona wszystkie problemy ochrony zdrowia rozwiąże jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I nie wyszło. <laughs> Cały misterny plan się nie uda. Naczytała się w szkole z dzieciakami Harry'ego Pottera. Myślała, że to takie proste, okazało się trudniejsze. Ale mamy w rządzie lekarza, żeby nie było, jest lekarz. Władysław Kosiniak-Kamysz jest lekarzem. No ale przecież nie zrobili go ministrem zdrowia, bo się na tym zna, to bez sensu, żeby robił to, co na, się, na czym się zna. Zrobili go ministrem obrony narodowej, bo się na tym nie zna. To był najlepszym kandydatem. I się facet nie przejmuje tym, że nasza armia nie jest gotowa do obrony, że mamy amunicji na pięć dni wojny, że nie powstają nowe fabryki amunicji. Nie! On się nie przejmuje, że nie jesteśmy gotowi, bo on już jest gotowy. Pochwalił się w wywiadzie, że już ma spakowany plecak ucieczkowy, więc on w razie czego jest gotowy, on się nie martwi. To my się mamy martwić, to nasza robota, nie jego, żeby się martwić, co będzie z naszym wojskiem. I tak jest w każdym kolejnym ministerstwie. Na samej górze stawiają kogoś, kto nic nie potrafi. To co robi, jak nic nie potrafi? No nic nie robi, swoich kolesi z partii zatrudnia. A oni, <laughs> niespodzianka, też nic nie potrafią. I od samej góry do samego dołu na każdym stanowisku decyzyjnym mamy ludzi, którzy nic nie potrafią. To jak to ma cokolwiek dobrze działać? Jak nasze państwo może być dobre, że zarządzane w takiej sytuacji? Bo prawdziwi eksperci i specjaliści nie są tam w stanie awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton. A teraz, proszę Państwa, nasze zadanie. To my musimy się rozkruszyć ten partyjny beton, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny tego nie zrobi. I dalej będziemy żyli w tym dziadowskim państwie, robionym z kartonu łączonego na trytytki i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu coś się zmieniło i zobaczycie Państwo, że my to zmienimy. Bo Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na lepsze państwo niż tam jest w Bangladeszu, Mongolii, Kenii czy Nigerii. Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jeżeli zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnej. Żadnego podatku więcej. Nic im nie dam. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji. Uratujemy nasz przemysł i nasze rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie to jakiś niemiecki radiowóz z migrantami, to im ten radiowóz zarekwirujemy. Policjantów niemieckich aresztujemy, a migrantów odeślemy. Bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz.
I nie pozwolę na wysłanie Wojska Polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Tak patrzę, bo macie tu naprawdę ładnie. Dawno nie mówiłem w tak ładnym miejscu, jak u was w Ostródzie. Naprawdę bardzo ładnie tutaj jest. Aż żałuję, że się powoli do końca zbliżamy sobie, popatrzył na ten zachód słońca nad tym jeziorem. Polacy też zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy, będą w Polsce się dopasowywać do polskich interesów, polskiej kultury i polskiego języka. Bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie, a nie oni, to oni powinni się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze i na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej
Proszę Państwa, zapraszamy do zdjęć, podchodzimy z włączonym aparatem. Włączony aparat, tylna kamera, tylna kamera. Podchodzimy z włączonym aparatem i telefon do naszego